Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek. Tak wygląda akwarium już 5 dni po zalaniu. Na trzeci dzień wymieniłem tutaj 120 litrów wody. Podmiankę zrobiłem. No, pierwsze dwa dni takie była mleczna woda. Już później trzeciego dnia już się zaczęło tak troszkę ładniej robić. Podmieniłem, tak jak mówię, 120 litrów wody. Tutaj woda, którą używam, to jest woda RO, mineralizator Qualdrop. No i oczywiście tutaj napowietrzam. Mam taką kurtynkę tutaj z brzęczykiem, żeby cały czas to tlen był w wodzie i żeby bakterie pracowały. No i tak jak widać, nie ma żadnych roślin. W ogóle nie świecę w tym akwarium na razie. Teraz tylko włączyłem do filmu. Tutaj jest tak zwany dark start, ciemny start. Chcę tutaj, żeby z tych korzeni właśnie powychodziły jakieś śluzowce. Myślę, że to nie będzie tak długo trwało, już tam zaczęło troszkę wychodzić. No i zamówię później rośliny i się poprzykleja tutaj właśnie do tych korzeni i posadzę. I wtedy już będę palił światło. Jeśli chodzi o śluzowce, to zaraz pokażę. Tutaj akwarium w tej chwili prezentuje się tak, jak widać tutaj na filmie. Jeśli chodzi o lampę, to w tej chwili jest nawet na 50% tylko. Mogę tutaj ją wzmocnić efekt. Na 100% wygląda tak. No i oczywiście teraz jest takie światło w środku, takie najbardziej tego. Ta lampa ma wiele w ogóle ustawień. Można sobie tutaj zmieniać na przykład tutaj takie bardziej zielone, bardziej czerwone, tutaj niebieskie, jeszcze bardziej niebieskie, tutaj takie ciemne niebieskie. No i można przechodzić płynnie tutaj przez te wszystkie kolorki. Tutaj jest takie zielone bardziej i czerwone, najbardziej czerwone. No i tutaj są te takie neutralne barwy. Można też oczywiście ściemniać tą lampę, jak tam się ustawień jest naprawdę dużo. Można też ustawić właśnie Te lampy właśnie, taka aplikacja i tutaj są te kafelki właśnie. I w tych kafelkach tutaj jest na dole wykres nawet, tutaj się zmienia intensywność, a tutaj się wybiera te kafelki, na przykład właśnie czerwony, zielony, tutaj jest taki neutralny, tutaj bardziej czerwone rośliny, tutaj bardziej zielone, tutaj niebieskie, tutaj no i tutaj jest neutralny. I tutaj można sobie intensywność oświecenia zmieniać. No i oczywiście można ustawić tak jak we wszystkich tych aplikacjach, ustawia się zmrok, świt, tam można ustawić, ile się ma lampa włączać i bardzo fajnie to wygląda. Na razie jeszcze tego nie testowałem, bo tak jak mówię, czekam na tutaj te śluzowce. No i jeśli chodzi o to, to zaczyna na jednym korzeniu i już bardziej wychodzić, to poczyszczę to troszkę, jutro jeszcze podmienię znowu wody trochę. No i zobaczymy, w następnym tygodniu pewnie już będzie start roślin. No, jeśli chodzi o te śluzowce, to tak jak tutaj widać na tym korzeniu zaczyna trochę wychodzić. Tutaj na tym drugim jeszcze nie. No i te korzenie takie się zrobiły właśnie czerwone, fajne już, bo to tak jak nazwa tych korzeni, red. No i tutaj jak widać są takie ślady tego śluzowca, ale nie ma dużo. Nie ma tak bardzo dużo. Akwarium niech sobie dojrzewa. Jeszcze muszę parametry tam sprawdzić, czy jak to wygląda. Muszę te parametry sprawdzić, jak to wygląda, ale niech sobie dojrzewa. Te napowietrzanie cały czas chodzi, filtr chodzi. Włożyłem grzałkę, ale i tak utrzymuje się na 25 W, tak mniej więcej temperatura, gdyż no ciepło jest. Teraz ma być jakieś ochłodzenie, więc zobaczymy. No i zgodnie tutaj właśnie z tym, żeby bakterie rozmnażały się, to muszą mieć dużo tlenu. Na razie dwutlenek węgla jest niepodłączony, ale napowietrzanie tą kurtyną właśnie. No i teraz najbardziej słychać właśnie te bąbelki. Tego nawet brzęczyka nie słychać, bo on jest w szafce, a filtr to jest ustawiony na 100% i trzeba sprawdzać, czy on chodzi, czy nie, bo jest taki cichy. Tutaj widać tylko ruch tafli wody i ruch wody, ale jak jest ciemno w akwarium, to tak nie widać. No i czekamy.
Tak wygląda akwarium. Korzenie się namaczają i szukam, jakie tam rośliny wstawić i będę coś zamawiał. Trzymajcie się, to taki krótki film, przedstawiający, jak to akwarium dojrzewa. Trzymajcie się, na razie. Zapraszam do komentowania. Cześć.